Au! Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta. W dzisiejszym odcinku ta oto słodziutka świnka będzie decydować o calutkim naszym dniu. Już boję się jej decyzji, bo nie wiadomo tak naprawdę, co wybierze, także calutki nasz dzień będzie zależeć od świni. Dobra, nieważne, nie powiedziałem tego, czy powiedziałem to. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na tej śwince, e, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem. No i żeby być z nami na bieżąco, żeby nie ominął cię żaden film, ale zanim zaczniemy nasz film, chwila dla naszego sponsora, Letyshops. Widzimy się już za chwilę po reklamie, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
Letyshops to magiczny serwis, dzięki któremu tak naprawdę zarabiasz, wydając pieniądze. Ha, ale jak to? Świetne pytanie. Cóż, jest to serwis cashback, któremu sklepy płacą prowizję za reklamy, a Letyshops ponad połowę tej prowizji oddaje swoim użytkownikom i to w prawdziwych pieniądzach, które możecie wypłacić na konto bankowe lub PayPala, nie w bonach rabatowych. Korzystanie z serwisu jest banalnie proste. Aby zacząć zarabiać, w zaledwie parę kliknięć zakładacie konto. Jak jesteśmy na komputerze, to instalujemy wtyczkę. Czemu nie? Ja nie zainstaluję. Przechodzimy na stronę, wybieramy interesujący nas sklep i wow! Poza dziesięć procent zwrotu pieniędzy, które dostaniemy wraz z zamówieniem na pyszne kropka p l, mamy jeszcze dodatkowy pięciokrotny cashback. Tak! Takie okazje pojawiają się na Letyshops co parę dni, dlatego warto regularnie wypatrywać okazji. Zobaczcie tylko, ja już zarobiłem swoje pieniądze. Zarobi ty, klikając link w opisie tego filmu.
Okej, pierwsza decyzja, jaką będzie musiała podjąć świnka, to czy zostajemy w domu, czy jedziemy do e, Warszawy. Świnka już chyba jest gotowa do wyboru, ale na razie nic nie ma w środku. Ja wiem, że ty jesteś głodna i że ty byś zjadła. Dobrze. Narzućmy tutaj, chodź, decyduj.
Warszawa!
Czyli, czyli jedziemy do Warszawy, ona pewnie po zjedzeniu tego oczywiście zje to, także, także nie wiem, jak powinniśmy to rozpatrywać. W każdym razie cóż, tutaj akurat z tym nie będzie problemu, bo świnia zawsze podejmie jakąś decyzję, bo ona ma nieograniczone możliwości konsumowania produktów. Także jedziemy do Warszawy, tak jak, tak jak zadecydowała.
A potem jedziemy do domu.
Tak, jak będziemy wracać.
I teraz trzeba podjąć decyzję, czym pojedziemy. Czy pojedziemy zarówno Mercedesem i Audi, jak i po prostu samym Audi. Także cóż, wypadałoby narzucić, ułożyć mniej więcej w równej linii. Chodź, Lordzik, decydujemy. Tu, decydujemy.
Nie, tam masz siedzonko.
Nie do mnie, gdzie?
On jest jakiś taki niezdecydowany.
No dobrze, czyli wszyscy...
Nie! Będę musiał się z wami męczyć.
A jak zmienił?
Ale nie, nie, zmienił.
Ale pół na pół, tam jest brakowało.
On, on zmienił zdanie.
Tak.
No właśnie nie.
Jednak, a jednak.
Jednak Q siedem.
Nie, jednak jedziemy Q siedem, liczymy tylko i wyłącznie pierwszy wybór, czyli będziemy musieli się cisnąć dzisiaj w aucie niestety.
Nie.
Kurczaki.
Te wasze głupie pomysły, głupia świnia i wasze głupie wybory.
Ale o co ci chodzi?
No co, no będę się męczył z tą świnią w aucie. Tym bardziej z wami wszystkimi będę się gnieździł.
Dobra, my musimy się...
Z tobą, z tobą, z tobą i z tobą, ze wszystkimi.
Ale to nie jest moja wina, że tak świnia wybrała, przecież to jest tylko świnia.
No dobrze, tak wybrała, nie wybrała, to nagrywamy jeszcze raz scenę.
A po drugie możesz nie jechać w ogóle, jeżeli coś ci nie odpowiada.
Drugi raz scenę nagrywamy, drugi raz to trzeba nagrać.
Nie, nie, nie będziemy nagrywać drugi raz, bo nagraliśmy i nie jest ustawiony.
No męcz się, gnie, będziemy się...
No, to, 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 no i co się tak mamy?
Nie robimy ustawionych filmów. Dobra, przestań, weź, żałosny jesteś, człowieku.
On jest żałosny.
I ta świnia też jest żałosna, wszyscy jesteście.
Dobra, możemy ruszać już?
No, będziemy się gnieździć, okej.
Dobra.
Ale to nie jest moja wina.
Super, super, super.
Dredziarz, czego ty nie rozumiesz? To nie jest moja wina, że świnia tak wybrała.
Siadać!
Za karę ze świnią z tyłu usiądzie sobie tam. Tam będzie miał fajnie.
Dobra, nie bądź.
Dużo miejsca.
I świnia się zesrała, śmierdzi tu co jeszcze?
Trzy razy!
No nie jest zabawny. Z czego ty się cieszysz, że śmierdzi? Że cały czas wywalacie przez okno chusteczki z góry? To nie jest zabawne.
Słuchaj.
Weź to! Zaraz wyjdę z tego samochodu, przysięgam.
Ale dredziarz, słuchaj dredziarz, ciesz się, że zjadł kulki, to nie ma rozwolnienia, tak?
Uwzięliście się na mnie? Cicho. Dobra, Wiolka, obrzydliwa jesteś.
No to co byście zjedli? McDonald's czy K F C? A może świnia niech
K F C.
Ty, tym,
zadecyduje.
K F C.
tym razem K F C, ponieważ za dużo tego McDonalda.
Dobra, ja bym zjadł McDonalda, wy byście zjadli K F C, no to może niech świnia zadecyduje, będzie najłatwiej.
Ja K F C. No to niech świnka zadecyduje.
Okej, jesteśmy już w Warszawie, za nami znajdują się fontanny, Lordzik jest razem z nami i będziemy wybierać, gdzie w dniu dzisiejszym zjemy, czy w K F C, czy w McDonaldzie.
Lordzik.
Dredziarz, nie denerwuj się tak, to jest świnia. Świnia.
Wybrać K F C.
Ustawmy miskę na wprost Lordzika i zaczynamy. Lordzik! Lordzik, chodź! McDonald's czy K F C? Tak jest, McDonald's!
Yeah!
Tak jak chciałem zjeść.
Nie, jeszcze raz!
Ja też chciałem.
Jeszcze raz, trzeba powtórzyć to scenę, wyłącz to,
Nie.
Nie!
powtórzyć.
Nie!
Dobra, idź sobie sam, ja w ogóle nie biorę udziału w tym odcinku, ja idę sam sobie zjeść.
K F C.
E, nagrywaj sobie sam, rób sobie sam, w dupie mam te filmy, nie chcę tego nagrywać.
Ale jesteś z nami, a jednym autem. Jesteś z nami jednym autem, nawet nie pojedziesz nigdzie. Gdzie pojedziesz?
Ale jak nie pojadę, ja sobie, ja sobie poradzę, jestem w Warszawie. Jestem w Warszawie, ja sobie poradzę.
No dobra, no dobra, no to okej, no to cześć, ale my cię nie odwozimy z powrotem.
No to nara.
O, zaraz cię policja spakuje.
No to, no to proszę bardzo.
E, zapakuje cię w kajdany i się skończy.
No to proszę bardzo, no.
Chodź, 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 chodź. No chodź, Lordzik.
No chcecie z buta iść do tego maka?
Tak. Nie, on zna mój głos.
Ludzie się trochę dziwnie patrzą.
No co? Ludzie tak mówią świnka, świnka, ale jakoś tak nie reagują jakoś, jakby to było tak trochę normalne, nie?
Na pewno normalne jest, żeby świnię zabrać sobie, sobie na
No tak, no pewnie.
Lordzika w Warszawce.
fontannę.
Trzeba mu po prostu tor zrobić. Chce pan pogłaskać?
Można?
Proszę, chrupeczka.
To tak trzeba.
Tak.
Tylko może ugryźć.
Tylko niech pan uważa, bo może...
A bo to jest on, tak?
Tak.
Świnia robi większą furorę od nas. Tak naprawdę.
Jesteś zazdrosny, zazdrosny.
Główna atrakcja Warszawy.
Widzisz? Yy, ta świnia robi, ma większy fame od ciebie. Jesteś załamany? Że świnia jest bardziej popularna od ciebie?
Tylko potwierdzacie, że jesteście większymi wieśniakami niż jesteście. Dość, że na wsi, to jeszcze pokazujecie na ulicy, jak, jak, jakimi wieśniakami jesteście.
Chrupeczka, dredziarz. Też będziesz taką atrakcją.
No ale ja nie jestem e, świnią, całe szczęście.
Lordzik, chodź. Jaki słodziak. Słodziak, nie?
Może już chodźmy stąd, bo...
Tak, to jest pora najwyższa.
Pora najwyższa, Karina, żeby skoczyć na maka.
Ale foteczka na Instagrama wleci, kurczę, kozacka.
Ja bym wolała K F C, no ale...
Ja już jestem zdenerwowany, nie?
W ogóle denerwujecie mnie.
Że nie, żadne dziewczyny się nie interesują mnie. Ja chyba będę ze, ze świnią teraz na dziewczyny chodził, nie?
Wiesz, kim powinna zostać Wiola? Wiola powinna brać dziesięć złotych za zdjęcie ze świnią i chodzić jak taka, wiesz... Yy...
E, Wiola mi pasuje jako opiekunka dla świń, nie?
Myślisz?
Ale ty wredny jesteś, Mariusz.
A ty Wioleczkę byś tam na obroty wziął, nie?
Co moja kuzynka, wiesz, on jest, on jest okropny.
Dobra, idziemy już stąd?
Krupeczka?
Krupeczkę ja nie chcę, dziękuję. Dobra, Karina, ale my musimy stąd wyjść, nie?
No ja wiem, no chwila, no on jest sławny, musi sobie fotki porobić, no i idziemy, no.
To jest głupie, puste. Polaczki.
A tu jest coraz więcej ludzi, nie?
Polaczki.
Proszę bardzo.
Puste to takie.
Nie mnie to denerwujesz, nie?
Głupie.
Ja idę stąd dalej.
Boże, wstyd, kurwa.
Dobra, chodź, bierz Karina świnie i idziemy stąd, bo... Jezu, naprawdę tutaj ona jest główną atrakcją. To jest jakaś, jakaś masakra. Obchodzą ją warszawiacy dookoła. Jakby nie wiadomo czym była, nie? Ta świnka.
Cringe. Cringe.
Czemu cringe? Bo podchodzą i robią sobie zdjęcia ze świnią?
Nie, ci ludzie może ją jeszcze pocałują, co? Obrzydliwe to jest. Tak się nie robi.
Dobra, okej, teraz decyzja, co będziemy jeść. Tutaj mamy kanapki, tu mamy frytki. Eee, jeżeli wybierze frytki, no to przykro mi, będzie wpieprzać frytki. Lordzik, zapraszam, Lordzik, tu, decyduj, frytki czy kanapki?
Nie, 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 nie.
Tak jest! Jecie same,
Ja, to ja nic nie jem.
Z czego ty się cieszysz?
same frytki. Z tego, że świnia utrudnia wam dzień, z tego się cieszę.
Z czego ty się cieszysz?
Ale ja mogę zjeść frytki, dla mnie nie ma problemu.
Ja też mogę zjeść fryteczki, ja lubię bardzo.
Ja mogę zjeść frytki. Powiem wam tak, nie idę z wami, nie chce mi się.
Także będziemy jeść fryteczki, ja jestem bardzo zadowolony.
Ja też jestem bardzo zadowolony.
Nienawidzę cię.
Dredziarz jest niezadowolony, ale...
Nienawidzę cię. Nienawidzę was. Najgorszy film.
No nie wiem, tak powiem wam, że suchą te frytki same jeść.
Dobre.
A ty nie jesz, Karinka?
No. W
Czemu?
A dredziarz, czy patrz, a co on robi?
ostatnim filmie mnie cofa.
Tak, właśnie po tym ostatnim challenge'u.
A co ty robisz, przepraszam ciebie bardzo?
Ej, co to ma być?
Ej, dredziarz, ale co ty robisz?
Dlaczego ty nie znowu?
Słyszysz?
Dawaj tego wrapa. Nie będziesz jadł wrapa, proszę frytki wziąć.
Ale...
Mamy taki challenge. Nie, to ciebie wpierdoliło.
Dobra, dredziarz, nie rozumiesz?
On jest niebezpieczny.
Dredziarz, mamy challenge. Ale słyszysz, że mamy challenge?
Odejdź ode mnie. Nie biorę w tym syfie udziału, nie rozumiesz czegoś?
A ty nie czaisz, że mamy challenge i masz nie oszukiwać?
O co ci chodzi? Jem normalnie jedzenie. Powiedziałem ci już, że nie będę brał w tym udziału, tak? Sam sobie nagrywaj te durne filmy. Nie będę z tobą nagrywał.
Oddaj to, oddaj to, oddaj to, oddaj to w tym momencie!
No nie.
Człowieku, nie wracasz z nami. Jeżeli teraz pójdziesz, to nie wracasz z nami.
No to wrócę, ale nie będę z wami gadał.
Nie, masz to odłożyć.
Jem, nie widzisz? Zabraniasz mi jedzenia?
Masz frytki jeść, tak? Świnia zadecydowała.
Bo, bo ty tak powiedziałeś? Że mam jeść frytki, to będę jadł frytki?
Nie, świnia tak zadecydowała. Ale co ty robisz? Psujesz nam film.
Ty jesteś chory na głowę.
Psujesz nam film.
Powiedziałem, żebyś sobie sam to nagrywał. Nie rozumiesz czegoś?
Nie wiem, moim zdaniem jego zachowanie jest totalnie bezczelne, no ale nie jestem w stanie nic zrobić. No, nie będę się z nim bić na środku galerii. Także no cóż, przepraszam was, ale my nadal bierzemy udział w filmie e, bez oszukiwania po prostu. No, no nie wiem, dziwna sytuacja. No dobra. No dobra, to co, zaczynamy?
Wesołe miasteczko!
O, wesołe miasteczko.
A czemu nie cisza? Ja chciałem na ciszę iść.
Też wolałem.
Ja chcę wesołe miasteczko.
Ale wesołe miasteczko też nie jest złe, więc idziemy na wesołe miasteczko.
Na wesołym miasteczku y, są dziewczynki, im się spódniczki podwijają na y, tych...
Dredziarz może też się podoba.
Y...
A ty teraz jest jakiś jak zbity pies. Alkoholik najgorszy.
Napij się, napij się, no.
Dobry, można zrobić zdjęcie?
Jasne.
Pewnie. Ale z kim?
Daj pani kropeczka.
Z dredziarzem? Bo on ten popularny jest w internecie.
Nie, z świnką pani niech zrobi.
Ale on jest alkoholikiem, tak.
Przepraszam, ja jestem starej daty.
A, on jest celebrytą dla młodych ludzi.
Zrobi zdjęcie.
A ze mną? A ze mną?
Dziękuję.
Ze mną? Ja też jestem świnką, pani zobaczy.
Dobra, ja stąd idę, ja stąd wychodzę. I dlatego właśnie, dlatego właśnie nie chcę z wami nigdzie chodzić i brzydzicie mnie wszyscy.
Rano.
Patrz na dredziarza.
Bokser. Kocur, co? Byczek jak nic.
Dredziarz!
Ty, to, to gdzie lecimy?
Dobra, to co, jeździmy na czymś, czy co robimy?
Dawaj, niech dredziarz na tym!
Ta jest szybka, bardzo dobra, sprawna. Ja tam wchodzę. Ja...
Dobra, to kto chce na to lecieć? Ja na to nie idę.
Raz korzy śmierci, pójdę na to, ale...
Ty idziesz? Ty idziesz, Karinka?
Ryzyko. Że nie.
Ja oczywiście, że tak, bardzo chcę.
Ja nie idę, bo mi się zawsze potem wymiotować chce. A dzisiaj nie mam ochoty na wymiotowanie.
No po tym maczku myślę, że też może być trochę problemy żołądkowe, ale...
Ja chcę iść, bo mi się właśnie tak zwymiotować by chciało trochę, nie?
Kto ze mną idzie?
Ja?
A ty idziesz, okej, no.
No on to bez gadania.
Ja jak, jakby małpa mogła nie iść, nie?
No właśnie. Dobra, to ja żetoniki tutaj daję.
No dobra, no to idźcie.
Trzymaj mi watę,
Lecimy.
A to daj Karince, ja mam kamerę.
chłopie.
A ty nie idziesz, tak?
Karinka, trzymaj.
Czemu?
Ja nie idę, bo będzie mi się chciało wymiotować.
Dobra, komu to trzeba dać?
Podziękuję.
Będzie mi się chciało wymiotować. No jak, raz jakbyś poszedł, to by się nic nie stało. To nie jest jakiś nie wiadomo co.
Dobra, zapraszam, zapraszam państwa.
Tak? Zapraszasz? To ja idę sobie.
I jak, jesteście ready?
Nie mogliśmy od razu na wesołe miasteczko pojechać?
Ja się boję. Nie, ja chyba, wiesz co?
Tylko jakieś durne filmy. Od razu mogliśmy tu przyjechać.
Ej, ja chyba rezygnuję.
Ale może
Ej, ja rez...
Nie, to już tak.
Kamuś, Kamuś, ja chcę zrezygnować.
pojedziemy, może nagramy odcinek osobny z tego. Chcesz zrezygnować, czy nie da się?
Tak, ja się boję.
Nie, już nie ma wyjścia.
Nagramy z osobny odcinek z Wesołego Miasteczka, ale taki konkretne. Właśnie się zastanawiam, czy nie jechać do Berlina.
Takie Ale to pojedźmy na takie prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe
Tak?
No tak, do Berlina.
wesołe miasteczko.
Karuzele wielkie takie.
Tam gdzie jest taki straszny dom, o.
Takie obrzydliwie wielkie.
Bo to to jest lipa, tu jest lipa, nie?
Karina, Karinka, nagraj.
Ale i tak jest fajnie.
Nagraj nas.
Mimo wszystko.
Zobaczymy.
Lecimy, lecimy chyba.
Wiolka chyba tam wymięka, nie? Patrz na Wiolkę. Wiolka wygląda jak taki baleron tam rzucony na ten, na środek. <laughs> Patrzcie teraz na Wiolkę, patrzcie na Wiolkę, jaką ona ma pozycję.
Uważaj. Niech pan nie wypuszcza. Nigdy więcej.
dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Pobijesz raczej, no.
Pokaż trenerze.
No musisz pobić, jak nie pobijesz, to wstyd trochę. O, ale żeś trzasnął?
Tak, chuja, nie dziewięćset siedemdziesiąt pięć.
Ile miałeś?
Słabo, ale to rozgrzewkowy, dawaj dalej. Nie.
Wow, wow, co ty, co ty dajesz?
Bartosz Kuwaj.
Ty jak trzaśniesz, to... O. No mnie nie pobiłeś.
Dobra, nogą teraz.
Dawaj nogą, dawaj nogą.
Dobra, dawaj nogą. Jak mnie trener mnie uczył, tak e, olejnika tak, patrz.
Ta kolejnika?
Ale.
No. Dredziarz.
Ale siedem.
Ale z miejsca, siedemdziesiąt.
Aj, nie
Eee.
Prawie.
Trzy, trzy brakowało.
Dawaj nogą.
Ale petardka była stosowana.
siedem sześć, no. siedem siedem, dobra. No niech będzie.
Dobra, to jest już potwierdzone.
To jest jakaś maszyna zepsuta.
Okej, wracamy z Wesołego Miasteczka, jesteśmy wykończeni, ale musimy dokończyć film. W każdym razie, no nie będziemy męczyć teraz świnki, bo cały czas musi wchodzić i wychodzić z auta, także e, po prostu e, już nagramy, jak będziemy w domku, także widzimy się za chwilę. Chcieliśmy kontynuować film, przyjechaliśmy do domu, ale niestety no świnka odmówiła nam posłuszeństwa, niestety śpi, nie chce już uczestniczyć w filmie, także w tym momencie chyba będziemy musieli skończyć ten odcinek po prostu. No chciałbym go kontynuować, ale no, no popatrzcie na nią, no, no nie jest w stanie, nie chcę jej męczyć, budzić cały czas. Już i tak wydaje mi się, że dzisiaj miała za dużo wrażeń.
Za dużo atrakcji.
Za dużo atrakcji na dzisiaj, nie? Miała. Miałaś za dużo świniaczku. No tak, już nie będziemy męczyć, tak? Już. No tak, nagrałaś filmik, tak. Dobry świniaczek. Ogólnie to byłaś atrakcją, nie?
Mhm.
W całej Warszawie jesteś atrakcją, wiesz? Tak? Wiesz, świniaczku, że jesteś? No tak, no biedny świniaczek. Nie będziemy już go męczyć dzisiaj, no bo naprawdę, no musiałbym być bezduszny, żeby, żeby brać tego świniaczka i jeszcze mu dokładać zadań. Także, także cóż, on już pójdzie spać. My również położymy się spać, bo jest godzina jakoś dochodzi do pierwszej. Eee, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i co, widzimy się w jutrzejszym odcinku. Tak jak codziennie, tak jak nasze daily przebiega. Już, już. Będzie ze sto pięćdziesiąt dni, Karina, wiesz? Daily, no. Ze sto pięćdziesiąt e, dni daily już mamy, no i, i lecimy dalej. Także ja nie mam zamiaru przestać. Mam nadzieję, że wy również. Ty też? No. Także chyba wszyscy są już zmęczeni, także pożegnam się z państwem. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia.